Wychodzą na jaw kolejne szczegóły wyłudzania kilometrówek przez byłego już europosła Ryszarda Czarneckiego z PiSu. W tabelki wpisywał fikcyjne pojazdy, którymi miał jeździć do Brukseli, w tym motorowery czy ciągnik siodłowy. Tak donosi dzisiaj Gazeta Wyborcza. Małgorzata Mielcarek do nas dołącza. Małgosiu, lista tych fikcyjnych pojazdów jest dłuższa.
I tu warto zwrócić uwagę właśnie na to słowo, którym określamy to, czym miał poruszać się Ryszard Czarnecki, bo mówimy nie tylko o samochodach, choć można by sądzić, że poseł do Parlamentu Europejskiego, kiedy wykazuje swój własny środek transportu po to, żeby dotrzeć na posiedzenie w Parlamencie Europejskim, to właśnie wskaże samochody. No i te faktycznie znalazły się na tej liście osiemnastu pojazdów, podkreślmy, ale wśród nich także znalazły się wspomniane przez ciebie motorowery, motocykl i ciągnik siodłowy. I choć wcześniej informowaliśmy Państwa o nieprawidłowościach, jakie miały znaleźć się w tym wykazie Ryszarda Czarneckiego, to rzeczywiście ta skala, o której dzisiaj pisze Gazeta Wyborcza, na niektórych, także tutaj na korytarzach sejmowych, robi ogromne wrażenie, bo też zaznaczmy, że samo oskarżenie sformułowane przez prokuraturę liczy czterdzieści trzy strony i jak wskazuje prokuratura, Ryszard Czarnecki miał wyłudzić za fikcyjne przejazdy dwieście tysięcy euro, prawie dziewięćset tysięcy złotych. No i śledczy w tej chwili zarzucają mu doprowadzenie do niekorzystnego rozporządzenia mieniem o znacznej wartości. Ale właśnie ta skala na części koalicji dzisiaj rządzącej już nawet nie robi takiego wrażenia i nie czuć tutaj zaskoczenia, a jedynie słyszymy oczekiwanie wobec prokuratury o tutaj wykazanie pewnej sprawiedliwości i doprowadzenie do tego, żeby ponieść odpowiedzialność za te wszystkie nieprawidłowości.
Pytanie, dlaczego przez osiem lat te sprawy były blokowane i zamiatane pod dywan. Przecież to dotyczy kadencji chyba dwa dziewięć dwa trzynaście czy dwa dziewięć dwa czternaście i te, te, te historie, te akta w garażach, tak, znaczy to wszystko pokazują, jak działała prokuratura za czasów ministra Ziobry. Jak był swój, to po prostu sprawy nie było, mimo że ewidentnie tu widać i, i, i każdy jest w stanie stwierdzić, że mało jest prawdopodobne, żeby jeździł na motorowerze pan Ryszard Czarnecki do, do Brukseli z Jasła. Więc ewidentnie tutaj widać zły polityczny wpływ i zamiatanie spraw pod, pod dywan.
W tej sprawie e, woda była od początku bardzo mętna. Jeżeli jeździsz przez całą Europę Jednocześnie sprawując swoje zadania w Brukseli, no to chyba nikt nie ma żadnych wątpliwości, że mamy do czynienia z jakimiś przekrętami. Dzisiaj są ujawniane one. Rola przykrywania ich przez służby czy, czy prokuraturę zarządzaną przez PiS chyba do nikogo nie powinna dzisiaj wzbudzać żadnych wątpliwości. Mieliśmy państwo, które było sterowane politycznie. Dzisiaj jest państwo zarządzane przez pryzmat praworządności i konstytucji. Nastaje czas, w którym za swoje winy się odpowiada. Koniec, kropka.
Tu uzupełnię tylko słowa ministra Siemoniaka. Rzeczywiście sprawa ta dotyczy kadencji od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące trzynastego, ale jak podkreśla prokuratura, nie ma tutaj mowy o przedawnieniu. Ale teraz nie zaskoczę Państwa, że zupełnie inną em, linię obrony prezentuje druga strona sceny politycznej, a tym bardziej sam zainteresowany, który od początku utrzymuje, że po prostu doszło tutaj do pomyłki i to po stronie jego asystentów, którzy mieli błędnie wpisać dane w odpowiednie rubryczki. Zresztą on sam utrzymuje, że wszystkie środki zostały zwrócone, zatem nie powinno już być tutaj tematu. Natomiast prokuratorzy mówią zupełnie co innego. Nawet jeżeli środki zostały zwrócone, no to do nadużyć tutaj doszło i musi być tutaj wyrażona w jakikolwiek sposób sprawiedliwość i musi tutaj sprawiedliwości po prostu stać się zadość. Zresztą posłuchajmy, co sam zainteresowany przez te długie miesiące, kiedy o tej sprawie się mówi, sam miał do powiedzenia.
Informuję, że podejmę kroki prawne w związku z publikacjami, które pojawiły się dziś i w ostatnich ośmiu dniach, a dotyczącymi mojego funkcjonowania w Parlamencie Europejskim. Kłamstwa i fake newsy w nich mają zdyskredytować moją osobę w oczach opinii publicznej.
Zwróciłem przeszło pięćdziesiąt tysięcy euro, a więc wszystko, o co upomniał się Parlament Europejski. Uważam, że jest to brudna kampania wyborcza i czarny P R.
Wynikało to z błędów moich asystentów, które naprawiłem i w tych relacjach z Europarlamentem wszystko jest w porządku. Sprawa cały czas się toczy w tym roku, w zeszłym roku, przez cały rok, w sytuacji, gdy ja przed dwoma laty już te wszystkie środki mojemu pracodawcy, czyli Europarlamentowi, zwróciłem.